Halo, wróżka witam, czy mogę?
Kurwa!
M R Black przesyła jedenaście złotych i sześćdziesiąt cztery grosze.
Halo, dzień dobry, ja mam takie pytanie na starcie. Co to jest ta biała magia?
Ile jeszcze musisz siedzieć X D?
Znaczy białą magię wytu- wykonuję, to są rytuały. To może napisać do mnie pan e-mail, ja wtedy wykonam. Po prostu wycenię takie rytuały.
Ale, ale czemu biała magia? Bo ja słyszałem określenie jako czarna magia. Czemu biała? To jakieś rasistowskie jest, czy co?
Mhm. Ja się zajmuję, ja się zajmuję, białą magię to są dobre rytuały, a czarne, czarna magia to są już takie złe rytuały. Żeby wyrządzić komuś krzywdę, prawda, coś przykrego.
Ale jak ja rozmawiałem z księdzem, to ksiądz powiedział, że wszystkie wróżki są złe.
No tak, no bo Kościół poniekąd z jednej strony Jezus akceptował wszystkie religie, tak, wszystkich ludzi, a z drugiej strony jest na nie, więc no to taki problem, wie pan, taki...
To zapytam inaczej, tak szczerze, tak szczerze, tak szczerze. To pani, pani wierzy w to, co pani przepowiada?
Oczywiście mam kilkadziesiąt tysięcy y, rozmów ze sobą, spraw rozwiązanych, wizje jasnowidzące robię na okrągło, więc się sprawdzają oczywiście.
Dobra, to ja bym chciał poznać wizję, czy będę w końcu bogaty w tym roku.
Znaczy wie pan co, ja mogę spojrzeć w kartę, bo wizję też za pomocą maila robię, więc ja panu powiem, czy będzie pan y, bogaty w tym roku, tak?
No.
Aha, zaraz zobaczę. Jak ma pan na imię?
Bo już się wkurwiam być biednym i mówię, chuj, sprawdzę.
No, rozumiem. Mhm.
Pani tak, przepr- przepraszam za taki, ja lekko pijany jestem, dlatego to przeklinam.
A ja mam... Nie, nie, nie przeszkadza. Jak ma pan na imię?
Rafał.
A jaki ma pan kolor oczu?
Piwny.
Piwne, zaraz zobaczę.
Mam taki zarościk fajny, wąsa mam.
Rozumiem, zaraz zobaczę.
Dosyć ciemna karnacja, brunecik, nie wiem, czy w pani typie.
Mhm. Znaczy ja panu powiem tak, no w tym roku ja panu nie zwiastuję takiego bogactwa, że pan po prostu wygrał, zobaczy, czy pan wygra jakieś pieniądze, bo się nic takiego nie pokazuje, że pan w tym roku się panu udało, ale ma pan ładne karty w temacie pieniędzy, tylko trochę takie nieszczęśliwe powiedziałabym, nie do końca trafne, więc zaraz zobaczę.
To, to znaczy? To, co to znaczy?
No tak jakby panu pech służył trochę, że, że panu się nie układa trochę nie za sprawą samego siebie, ale po prostu za sprawą tego, że, że ma pan po prostu czystego pecha. I w kartach się pokazuje taka sytuacja, że jak na razie będzie pan po prostu w takiej sytuacji, jakiej jest i ona przez dłuższy okres się zatrzyma, więc obawiam się, że w takiej sytuacji finansowej może być pan do kilku lat.
Przez kilka lat będę biedny?
Znaczy nie biedny pan, sytuacja nie pokazała się, żeby, żeby pan był biedny, ale pan powinien grać w jakieś sobie nawet y, gry. Bo ma pan, pan rękę do tego.
No gram w C S a teraz.
Mhm.
W Counter Strike'a gram, właśnie strzelam z chłopakami.
No dobrze, dobrze. Pan powinien grać w gry, bo pan ma rękę do gier, więc proszę nie rezygnować z tego.
Ale takie gry komputerowe czy takie hazardowe?
Różnego typu. Bo tu się pokazała ręka do takiego, wie pan, do takich rzeczy losowych, więc myślę, że pan nawet
Dobra, to pani teraz, teraz mi pa, pani zgadnie, ile pieniędzy w kasynie przepuściłem przez ostatni rok.
dużo pieniędzy, tak?
No sto tysięcy, to jaki ja mam dryg do kasyna?
O matko. Ja panu powiem, że pan się odgryzie w tym temacie, dobrze?
No, także mi tu pani jakieś bzdety gada.
Bardzo dużo pieniędzy. Nie, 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 nie. To wie pan co, ale ja panu powiem w ten sposób. Lepiej pan, żeby pan odstawił te gry w kasynie, bo pan będzie tracił.
Ale przed chwilą mówiła pani, że mam grać, bo będę wygrywał.
No, ale tak, ale gry w kasynie proszę odstawić. Lepiej jakieś innego typu gry, takie, które po prostu będą nam za mniejsze pieniądze.
Czyli w C S a mam grać dalej.
Może pan sobie totolotka, może pan sobie na komputerze jakieś gry finansowe, żeby za to sobie dorobić. Ale kasyno pan odradza, pan będzie stratny.
A na przykład jakbym na, na Keydropie grał, na takiej stronie hazardowej, to jest fajna strona, dobra, wygram coś?
Ja zobaczę.
Dobra. Czy pani Keydropa poleca?
No ja panu polecam takie mniej, takie mniej wielkie. Nie, ja panu powiem w ten sposób. Jak będzie pan się hazardem zajmował, będzie pan tracił.
No ale Keydrop zawsze daje, Keydrop to jest najlepsza strona. Pani sobie sprawdzi, pani sobie wpisze teraz w telefon keydrop kropka com i tam jest...
Ja wiem, co to jest, no.
Skąd wie pani, co to jest?
Ale panu, od... panu rozumiem, aczkolwiek...
To co to jest? No to co to jest?
To znaczy panu odra- to jednak mimo wszystko karty właśnie ten sposób zarabiania pieniędzy odradzają.
O, o kurwa, karty. Ale wie pani, co to jest Keydrop, czy nie?
Zaraz zobaczę, czy tutaj pan będzie tracił.
To wejdź, wejdź sobie na keydrop kropka com i tam jest taki kod do wpisania promocyjny.
Ja nie mam, ja nie mam teraz komputera przy sobie, dlatego...
No to na telefonie se wejdź, no babo. I, i w, tam masz kod promocyjny i sobie TAKEFUN pisz, TAKEFUN z dużych i tam są darmowe pieniądze, co się odbiera. No. Halo. Hania. Kurwa Hania, ale to... Halo. Kurwa Hanie z pizdy wyjebało mi z rozmowy telefonicznej. Kurwa, te laski są niesamowite, nie? Najpierw mi... <laughs> Najpierw mi mówi dziwka jebana, że mam grać, kurwa, w gry jakieś losowe, hazardowe. A potem mi mówi, jak jej powiedziałem, że sto tysięcy utopiłem w hazardzie, że mam w to nie grać. Co za kurwa tęga kupa. I ona jeszcze mówi, że ona wierzy w to, co mówi, nie? I to jest kurwa najlepsze, że te laski zawsze słuchają, co ty mówisz i one tak, wiesz, na tej podstawie mówią, to rób, tego nie rób, kurwa. Mam nadzieję, że chociaż kod wpisała.